Mam iść z tobą? Idziemy spać? Chodź. Idziemy spać. Gdzie chodzimy spać? Do łóżeczka? No dawaj. Daj to podepniemy. Chodź. Pulsak włączony. Ty już śpisz. Chodź. Pieluszka jest? Przytul się do pieluszki, chodź. Bardzo lubię zasypiać. Wskakuję na łóżko, podpinamy respirator, przypinamy pulsak na nogę, przykrywamy się kołdrą i ja się muszę, on wtedy mi bierze za głowę, kładzie moją głowę na poduszce i obejmuje mnie i po prostu śpimy, zasypiamy tak nos do nosa. Ja przyznam, że bardzo lubię ten moment, bo też mogę sobie na pół godzinki po prostu <laughs> oddychnąć. No a potem się zaczyna noc z przygodami najczęściej.
Jak zdrowe dziecko się rodzi, natychmiast oddycha, natychmiast je, płacze, wydala w sposób normalny. Julek żadnej z tych czynności nie opanował i nigdy nie opanuje w sposób fizjologiczny. On się wszystkiego musi nauczyć, on się musi nauczyć panowania nad swoim oddechem, on się musi nauczyć jeść, on się musi nauczyć mówić. Wielu innych rzeczy, które dla innych dzieci są po prostu dane, tak po prostu on musi nad wszystkim pracować i to jest ciężka praca.
Trzyletni Julek urodził się z nieuleczalną chorobą, klątwą Ondyny. Gdy zasypia, przestaje oddychać, dlatego musi być podpięty do respiratora. Dodatkowo jego przewód pokarmowy nie wykształcił się prawidłowo, dlatego musi być karmiony z pominięciem jelit. Tej choroby też nie można wyleczyć. Kolejnym schorzeniem, jakie doskwiera Julkowi, to padaczka. To jednak nie koniec listy jego chorób.
Przez długi czas założenie było takie, o, to dziecko jest takie chore, nie szukajmy mu wielu problemów. A potem te problemy było ich coraz więcej, one się coraz bardziej nasilały. I w pewnym momencie zdiagnozowano u niego nowotwór, który był bardzo duży. Ten nowotwór zdiagnozowano, on był położony w tylnej części jamy brzusznej, więc nawet jeżeli robiono mu USG, to tego <laughs> nowotworu nie było widać. I w pewnym momencie zrobiono tak, bo już nie było wiadomo, o co chodzi, zrobiono tomografię i się okazało, że to dziecko ma tam 10-centymetrowy nowotwór. On został w większości wycięty, ale nie w całości.
Tam resztka, która została, nie zmienia się. Natomiast nikt nie wiadomo, czy to się nie odezwie ponownie. On jest po kilku chemioterapiach skomplikowanych, wyniszczających i to jest. Także to jest najbardziej chyba determinujące jego przyszłość.
To jest centrum dowodzenia nasze, nie? Pokażemy panu, jak się włącza respirator? Tak. Tu trzeba nacisnąć. Julek, a gdzie jest pulsoksymetr? Gdzie się przypina z pulsaka? Gdzie on jest? Gdzie się go włącza i gdzie się go przypina? To jest taki czujnik, który przypinamy. Gdzie przypinamy czujniczek? Przypina się tutaj do nóżki, takie dwie diody.
Tak. Codziennie w nocy jest przypięty do pulsoksymetru, do respiratora i do pompy żywieniowej. Czyli są to te plus jeszcze jeden przewody. Jak on sobie śpi, się wierci, to można sobie wyobrazić, że te wszystkie przewody się tak wokół niego kręcą.
Kręcą.
My całą noc tylko rozplątujemy Julka spośród tych kabli. Tu jest jeszcze ssak do oczyszczania dróg oddechowych. No i mamy też inhalator, no i tu jest pompa żywieniowa, która się teraz ładuje.
Żeby potem znowu go karmić.
Żeby potem tak, móc go znowu nawadniać i karmić.
Czy on do końca życia będzie musiał być przypięty do tego respiratora?
Do końca życia będzie musiał mieć wspomaganie oddechu. Chyba że zostanie opracowany lek na klątwę Ondyny, a mamy nadzieję, że tak się wydarzy, ale to jest śpiew przyszłości.
Mhm.
Dzieci, które są starsze i są bardziej świadome swojego oddechu, potrafią oddychać nie przez rurkę tracheostomijną, nauczą się oddychać nie przez rurkę tracheostomijną, tylko przez maskę.
Julek wychodzi.
Nawet w tym tygodniu miałam taką sytuację, że Julek nie spał już tam kilka godzin w ciągu nocy. Ja już byłam bardzo zmęczona i przysnęłam. I on w tym czasie nie spał, zaczął kombinować, zaczął sobie zrywać opatrunek i to już jest niebezpieczne, to już jest bardzo niebezpieczne. Zarwał worek stomijny, zrobiło się zamieszanie totalne, musiałam obudzić męża, przez godzinę musieliśmy to wszystko odkręcać. Tylko dlatego, że straciłam czujność na chwilę.
Pod powieką motyl albo gąsienica, kto wie. Śpi, braciszku, śpi, niech cię sen zachwyca. Wyśnij dziś kolory, bajeczne stwory, co mają po sto nóg i na głowie róg. A jak walą grzmoty, tupie hipopotam. Kto tam? Śpi, braciszku, śpi.